Prawie dziewięć milionów ludzi mieszka w Mexico Ciudad, czyli stolicy Meksyku. Miasto posiada dwanaście linii metra i jest drugim po nowojorskim największym metrem w Ameryce Północnej. Liczne muzea, filharmonie i teatry urozmaicają życie kulturalne, a ogromne budynki nadają niesamowitego klimatu. Project Mexico.
Zaprasza Tomasz Słodki.
Główne lotnisko w Meksyku oferuje połączenie do prawie stu krajów na całym świecie. Znajduje się tylko dziewięć kilometrów od miasta. Co ciekawe, położone jest na wschód, dzięki czemu wszystkie lądujące samoloty muszą przelecieć nad centrum miasta, co daje niesamowite widoki. Zostało otwarte piętnastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku.
Lotnisko ma dwa terminale, między nimi kursuje Aerotren. Do centrum Mexico Ciudad podróż taksówką to koszt około czternastu do dwudziestu ośmiu dolarów, Uberem około pięciu, metrem trzydzieści centów.
Wbrew temu, co naczytałem się w internecie, przejście graniczne było bardzo proste. Co prawda musiałem odstać godzinę w kolejce i mimo tego, że mój samolot lądował o piątej rano, to rzeczywiście ta kolejka była długa. Później podszedłem do stanowiska imigracyjnego, gdzie wbito mi do pie-, paszportu pieczątkę, zapytano tylko, jaki jest mój cel podróży i ile dni planuję zostać w Meksyku. Oczywiście musiałem dać jeszcze taką specjalną kartę, którą dostałem w samolocie. Wypełniłem ją numer lotu, e, jaki, jaką linią leciałem, gdzie się zatrzymuję, jakiej narodowości jestem, musiałem podać dokładny adres hotelu. I ta karta została oderwana, połówka, ona została w Meksyku, natomiast ja dostałem taką kartę do paszportu, którą muszę nosić ze sobą i którą muszę pokazać podczas odlotu.
Na lotnisku dostępne są przechowalnie bagaży, których koszt wynosi od siedmiu do dziesięciu dolarów za dwadzieścia cztery godziny. Możemy też skorzystać z bezpłatnego internetu oraz hoteli kapsułowych. Noc kosztuje około czterdzieści dolarów, ale popularne jest wynajmowanie ich na godziny. Minimum to dwie, koszt około piętnastu dolarów.
Hola, ¿qué tal amigos? Buenas tardes. Estamos saludándole desde la Ciudad de México.
Soy de la Ciudad de México, eh, pero vivo en Estados Unidos y vine de visita a ver a un familiar.
Recuerden que también tenemos el Estadio Azteca, que fue ya sede de algunos mundiales, donde se firmó, recuerden, la mano de Maradona, que es la mano de Dios.
La Riviera Maya es mi lugar favorito. Eh, todas las playas de México son paradisíacas. La comida es muy buena, me gusta mucho.
Me encanta, porque es maravilloso, es mi país.
¿Por qué?
Mi nombre es Oscar y se los recomiendo mucho, compañeros, amigos de todo el mundo. Saludos a Polonia y a Venezuela, con mucho gusto, los esperamos.
I to tyle na dziś. Bardzo dziękuję Wam za spotkanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. Zapraszam Was także na stronę słodki life kropka p l, gdzie znajdziecie moje książki, między innymi o Meksyku, Amsterdamie, Kolumbii i innych podróżach z kodami Q R. I oprócz tego, jeśli byście chcieli wesprzeć, yy, produkcję tego vloga, zapraszam Was na Patronite. Możecie zostać moim patronem. To tyle na dziś. Do zobaczenia!
Jeśli Ci się podobało, subskrybuj kanał na YouTubie i polub fanpage Słodki Life na Facebooku.